Cześć, jestem Piotrek, mam 14 lat i możecie mnie znać pod ksywką Cafek. Do świata gier wprowadzili mnie moi koledzy, którzy pokazali mi tak naprawdę, o co w tym chodzi i stwierdziłem, że jest to w sumie fajna forma rozrywki. Moja przygoda z gamingiem tak naprawdę zaczęła się gdzieś tak 2 lata temu, gdzie zaczął się lockdown i wtedy zacząłem tak naprawdę więcej grać i spróbowałem swoich sił w turniejach. Największą satysfakcję w świecie gier sprawia mi rywalizacja i to, że mogę w jakikolwiek sposób cały czas progresować. Poza Fortnite'em tak naprawdę nie mam żadnych hobby, ale oczywiście wychodzę gdzieś tam na rowery i tak dalej. Gram w Fortnite'a tak naprawdę to jest zależne od dnia, ale gram mniej więcej od 2 do 8 godzin i kładę się spać mniej więcej od 24 do 3 w nocy. Proplayerem sam nazwać się nie mogę, lecz uważam z, można powiedzieć tak, własnego doświadczenia, jak i też z innych osób, które są proplayerami, że nie jest to łatwe. Podczas pierwszego Skycampa na pewno podobał mi się ośrodek, jak i sprzęt, jaki mieliśmy, jak i taka miła atmosfera, która panowała pomiędzy nami, że można było się tak naprawdę z wszystkiego pośmiać. Moim najbliższym celem, który chciałbym osiągnąć, jest zostanie profesjonalnym graczem w gry komputerowe.
Cześć, nazywam się Piotrek, mam 16 lat, pochodzę ze Ostrołęki, moja ksywka, czyli tak, nick to trochę niekreatywnie, ale po prostu Piotruś. Lubiłem oglądać e-sport w CS-ie i stwierdziłem, że chciałbym być taki jak ci proplayerzy i zacząłem od tamtego momentu grać. A jeśli chodzi o Fortnite'a, to był taki dzień w szkole, że kolega mi powiedział, że znalazł nową grę, poszliśmy do domu i zaczęliśmy grać i mi się bardzo spodobała ta gra i zacząłem grać w nią. Jeśli chodzi o granie w ciągu dnia, to trudno jest to określić, bo to zależy od wielu czynników, na przykład czy mi się najzwyczajniej chce, czy mama mi pozwala. I to jest w granicach od 3 do 8 godzin. Ja siebie nie uważam za pro playera, ale myślę, że to jest bardzo ciężkie, bo to trzeba wiele czasu, właściwie to część życia poświęcić na granie w te gry, trenowanie i tak dalej. Od dziecka lubiłem rywalizować, na początek w grze w piłce nożną, podczas jakichś ważnych meczy ligowych, a teraz to po prostu najbardziej lubię grać turnieje w Fortnite, bo tam jest właśnie taka fajna rywalizacja, że mogę zająć jakieś fajne miejsce na turnieju, no i rywalizuję z innymi graczami. Chciałbym stać się bardziej popularny, ale największym celem moim jest wygranie pieniędzy w turnieju w Fortnite.
Siema, mam na imię Dawid, mam 18 lat, mieszkam w Gdańsku, w internecie występuję pod pseudonimem Tuna. Do świata gier głównie wprowadzili mnie koledzy, którzy dużo grali i również mnie zapraszali do wspólnej gry i spodobało mi się to, więc zacząłem więcej grać. Moja przygoda z gamingiem zaczęła się od tego, że doznałem poważnej kontuzji kolana, przez co nie mogłem grać. Zaopatrzyłem się wtedy w lepszy komputer i sprzęt gamingowy, zacząłem dużo więcej grać i trenować. W świecie gier największą satysfakcję sprawia mi rywalizacja, możliwość pojedynkowania się z innymi graczami lub drużynami oraz wygrywanie i zajmowanie jak najwyższych miejsc na turniejach. Poza Fortnite'em interesuję się głównie sportem, całe życie grałem w piłkę nożną, lubię wyjść z kolegami na piłkę, czy sam pójść sobie wieczorem pobiegać. Wakacje wstaję około godziny 12, gram około 8 godzin dziennie i kładę się spać mniej więcej o 2-3 godzinie w nocy. W roku szkolnym wygląda to inaczej, ponieważ kiedy wrócę ze szkoły, odpoczywam i gram około 4 godziny, kładę się spać około godziny 24. Osobiście nie uważam się za pro playera i uważam, że nie jest to łatwe, ponieważ jest to masa poświęceń, której musisz oddać grze komputerowej tak naprawdę, musisz dużo trenować oraz jest dużo innych graczy, którzy również chcą zostać pro playerami. Ogólnie bardzo podobał mi się cały bootcamp, możliwość grania razem obok siebie oraz spędzania czasu z osobami o tych samych zainteresowaniach. Nie mam konkretnych celów, po prostu chcę stawać się jak najlepszy, coraz lepszy oraz coraz popularniejszy i w przyszłości zarabiać z tego, co lubię najbardziej, czyli właśnie w gamingu.
Mam na imię Bartłomiej, szerzej w internecie jestem znany jako Kebcio i mam ukończone 17 lat. Nazwa organizacji się wzięła od kultowych Skybase'ów, które tworzyłem wraz ze Smarte Team, czyli współzałożycielem organizacji Team Sky, a Skybase'y są dość nietypową taktyką na wygranie meczu w Fortnite. Team Sky w głównej mierze chodzi o to, żeby rozwijać obiecujących zawodników i przy okazji dostarczać Wam super content.
Cześć, jestem Jakub, znany w internecie jako Smarty. Mam 26 lat już, troszeczkę dziadek jak na tę kategorię gry, tak jak mówią, ale jeszcze daję radę. Organizacja Team Sky powstała w celu zapewnienia opieki nad obiecującymi zawodnikami e-sportowymi. Głównie obecnie fokusujemy się na Fortnite, natomiast zamierzamy w przyszłości również rozwinąć skrzydła na inne dziedziny gamingu. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o tej rozrywkowej stronie naszego teamu, jaką dostarczamy Wam w postaci filmów na YouTube.
Nazwa organizacji wzięła się oczywiście od sławetnej taktyki Skybase'ów, którą bardzo często wykorzystywaliśmy w swoich filmach i którą próbowaliśmy za każdym razem ulepszać. No oczywiście w tej taktyce chodzi o to, żeby jak najbardziej zaskoczyć przeciwnika, wybudować się nad jego głową i być ponad wszystkimi. No i chyba to jest również znaczenie tej organizacji, aby piąć się coraz wyżej i zajmować jak najwyższe lokaty w turniejach Fortnite'owych. W tym momencie znajdujemy się w Gaming House'ie, gdzie codziennie nie tylko trenujemy w Fortnite, ale również silnie pracujemy nad materiałami filmowymi dla Was. No i mam nadzieję, że takie wyjazdy będą się pojawiać coraz częściej i będzie ich jeszcze więcej, żebyście mogli bacznie obserwować to, co się u nas dzieje. Takie bootcampy jak ten sprawiają, że to, co robimy na co dzień, ma coraz więcej sensu i chcemy robić tego jeszcze, jeszcze więcej. Takie bootcampy jak ten sprawiają, że poznajemy nowych ludzi, w tym trzech nowych członków organizacji, którym oczywiście będziemy bardzo kibicować i dotrzymamy wszelkich starań, aby rozwinąć ich skrzydła na polu gamingowym, ale i oczywiście nie tylko. No i oczywiście mam nadzieję, że nasza organizacja będzie się już tylko poszerzać i tylko rozwijać, abyśmy mogli dostarczać Wam jeszcze więcej atrakcyjnych treści oraz prezentować Wam nowe sylwetki.